Pod Stargardzką Prokuraturą Rejonową członkowie Stowarzyszenia Stargard Razem zorganizowali nietypowy briefing prasowy. Kilka minut wcześniej złożyli zawiadomienie do organów ścigania o możliwości popełnienia przestępstwa przez prezydenta naszego miasta Sławomira Pajora. Zawiadomienie podpisali Daniel Sosin i Marcin Radke.
Witamy Państwa na briefingu prasowym Stowarzyszenia Stargard Razem. Zaprosiliśmy tutaj Państwa, ponieważ chcemy przekazać, myślę, że dosyć ważną informację. Przed chwilą zostało przez nas złożone do prokuratury zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa w związku z nieprawidłowościami w Urzędzie Miejskim i szczegóły tego wszystkiego Państwu przekaże koordynator stowarzyszenia, pan Daniel Sosin.
Dzień dobry, witam ponownie. Proszę Państwa, dzisiaj złożyliśmy zawiadomienie o podejrzeniu przestępstwa, jakie mogło zostać dokonane przez prezydenta miasta Stargardu Szczecińskiego, pana Sławomira Pajora. Doszło do takiej sytuacji w wyniku tego, że zatrudnił na stanowisku naczelnika pana Marka Kisio po tym, kiedy ten został prawomocnym wyrokiem sądu uznany za winnego kłamstwa lustracyjnego. Niestety jakoś tak się złożyło, że przez ten czas, od kiedy nastąpiła ta sytuacja w kwietniu tego roku, żadna instytucja powołana do tego w Polsce, w państwie naszym, żeby kontrolować takie rzeczy, nie zareagowała. Dlatego postanowiliśmy jako obywatele Stargardu, mieszkańcy, zwrócić na to uwagę prokuratury i po prostu ogółu mieszkańców naszego miasta, że nie ma wśród nas, mieszkańców Stargardu, zgody na to, żeby po prostu łamano prawo. Szczególnie tam, gdzie właśnie się wymaga od tych osób piastujących te ważne stanowiska, wymaga się tego wysokiego poziomu, prawda, morale i dawania przykładu nam, prawda, mieszkańcom. Przemawiam w imieniu tych, którzy się nie zgadzają na łamanie prawa. Przede wszystkim należy mówić o tym, że to jest zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa, tak? Proszę zobaczyć. A nie widział tego prawnik. Zobaczy to teraz prawnik pana Pajora.
Władza na wszystkich szczeblach państwa i samorządu powinna być kontrolowana, uważnie obserwowana i wystawiana co pewien czas pod osąd publiczny, niekoniecznie tylko podczas wyborów. Dobrze, że powstają tego typu stowarzyszenia i dobrze, że młodzi interesują się tym, co dzieje się w ich najbliższym otoczeniu. Sprawa Marka Kisio to trochę odgrzewane kotlety, a sam briefing niewiele wniósł nowego do sprawy podania nieprawdy w oświadczeniu lustracyjnym Kisia. Tradycyjnie z wielkiej chmury mały deszcz. Gratuluję jednak odwagi i zaangażowania. Przejrzystość życia publicznego to podstawowy przecież priorytet silnej lokalnej demokracji.